Dobry wieczór Państwu. Proszę Państwa, teraz połączymy się z Panią, która wyleczyła sobie wzrok, no, poprawiła na tyle, że nie nosi już okularów. Opowie nam o tym, jak to się stało.
Tak, słucham.
Dzień dobry, Piotr Lewandowski.
No dzień dobry, witam serdecznie.
Tak. Nie tylko mnie, ale też i słuchaczy i tych, co oglądają.
Aha, witam również tak wszystkich słuchaczy.
Też tych, tak, którzy mnie oglądają na YouTube. Mnie oglądają, ale pani nie muszą, bo wystarczy, że pani pięknym głosem opowie, <clears throat> jak pani sobie pomogła na ten wzrok. To proszę mówić.
Więc muszę panu powiedzieć, że ja tą metodę znałam już od bardzo dawna. Po prostu kiedyś gdzieś tam książka mi wpadła w ręce, no ale byłam młoda i zdrowa, więc nie było to w ogóle potrzebne żadne leczenie.
Tak.
I teraz od jakiegoś czasu, a to trwa już może kilka lat nawet, że ja się budzę z rękami pod głową. Nie wiem, dlaczego te ręce tak zakładam nieraz z takim trudem, ja to ściągam na dół, ściągałam z takim bólem, że nieraz aż łezka się zakręciła, ale ciągle, niekoniecznie tak ładnie ułożona była albo jedna ręka, albo dwie, czasami w pięści dosłownie pod głową było ułożone.
Z tyłu głowy, tak. Mhm.
No i tak to się dzieje bardzo długo i często. Ale przy okazji ja zaczynam się wszystkim chwalić, jak to mi się wzrok poprawił. I córkom opowiadam, i koleżankom mówię, ty wiesz, że ja już okularów nie potrzebuję zakładać?
No właśnie, tak.
No oni, no wszyscy się cieszymy bardzo, kompletnie nie skojarzyłam jeszcze, absolutnie nie. Ale któregoś razu zakładam igłę do maszyny nitkę wkładam do tej igły, a to zawsze były problemy i zawsze były okulary potrzebne. Więc ja włożyłam bez okularów.
<laughs> No to już.
I byłam tak zdumiona tym, że to mi się udało i to jeszcze za pierwszym razem.
Tak.
Byłam tak zdumiona, <laughs> że zaczęłam myśleć i wtedy dopiero przyszło olśnienie.
Tak.
Wtedy dopiero sobie przypomniałam, że ja też mam w domu taką książkę. Szybciutko do tej książki dotarłam, otworzyłam, przyjrzałam się i ja, tak jak ja te ręce zakładam, no patrzę, no wszystko pasuje.
Nie ma żadnego cudu ze wzrokiem, tylko przez te wszystkie lata ja sobie sama ten wzrok wyleczyłam.
Tak, tak. Ale że Pan Bóg panią nakłonił do tego.
Tak, po prostu przypadek.
Musi pani być dobrym człowiekiem.
No nie wiem, dlaczego ja w nocy te ręce tak zakładam, przecież ja to robię nieświadomie, bo ja bym sobie takiego sama bólu nie sprawiała, ale z drugiej strony muszę panu powiedzieć, że teraz z perspektywy czasu jestem bardzo wdzięczna za to, bo mam już 66 lat, chorób przybywa i na przykład ciśnienie, więc ja już jestem, miałam wysokie ciśnienie, jestem już bez tabletek, teraz leczę sobie cukrzycę, a wczoraj, proszę pana, zaatakowały mnie korzonki, więc ja szybko do tej książki sprawdzać, gdzie te korzonki są i jaką pozycję trzeba przykładać.
Tak. Aha. Aha.
No i druga pozycja, i tak dzisiaj, proszę pana, prawie tak cały dzień sobie <laughs> te ręce przykładam i wie pan, że nawet do ogrodu wyszłam.
Tak. Aha, już przestały boleć tak mocno przynajmniej.
Tak mocno przestałem, a przecież rano to była tragedia. Mówię, Boże, a to jakieś mam takie nawracające te korzonki. Nie wiem dlaczego, no ale teraz to jestem tak szczęśliwa, że ja sobie sama bez leków przeciwbólowych mogłam pomóc.
No tam by się... Tak, tak. No.
Bardzo jestem zadowolona. No i tak, wie pan, jak ja już tak się wszystkim chwaliłam, że tak to cudownie odzyskałam wzrok, to teraz będę wszystkim mówić. Zresztą moim córkom już powiedziałam, jaka to jest po prostu przyczyna tego wszystkiego, że to jest metoda BSM. I jestem na 100% przekonana, że to pomaga, choćby nawet to dzisiejsze przykładanie, bo ja tak troszeczkę sobie poleżałam w tym łóżku przy niedzieli i miałam czas sobie te ręce przykładać i byłam tak wdzięczna, że już mnie te ręce tak nie bolą, jak do góry daję, no zresztą w ogóle nie bolą.
Tak.
I naprawdę mogę sobie sama pomóc. Bardzo panu dziękuję za wszystko, że pan z takim determinacją i cały czas stara się ludziom pomagać i rozszerzać tą wiedzę na temat, że można bez tabletek wyleczyć się samemu.
No. A. Proszę panią, bo pani nikt nie powie, nikt ludziom chorym nie powie o tej metodzie, kto żyje z lecznictwa, pani rozumie. Czy pani coś płaciła?
No wiem.
Książkę pani kupiła? <laughs> I tyle.
Tak, tak.
I to niewiele kosztuje. Pani ma chyba nowe wydanie książki, nie?
Nie, nie, proszę pana, ja kiedyś, jak mój kolega pozbywał się książek po swojej zmarłej mamie, a miała ona dosyć dużo, między innymi była też ten BSM, to z 95 roku, to ja ją wzięłam, wzięłam jeszcze dużo innych książek, ale wszystkie, które o zdrowiu tylko.
Tak.
I masaże, i inne tam o ziołach, o, bo ja też się tymi ziołami interesuję. W ogóle interesuje mnie ta medycyna niekonwencjonalna od dawna. I ziołolecznictwo, masaże, tam akupresura, akupunktura.
No tak, do książek jest dużo, tak, tylko <laughs> trudno znaleźć skuteczną taką, która by zniosła choroby, które właściwie trudno wyleczyć.
Tak, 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 ja się...
No, są jakieś ćwiczenia na ten wzrok, ale żeby się tak poprawić, żeby pani sobie nitkę włożyła do igły, no to naprawdę też pani ma bardzo dobry wzrok. Ale to dzięki temu, że coś się stało, że pani sobie te ręce zaczęła intuicyjnie przykładać.
Tak. Nie wiem dlaczego. Wie pan, że to się dzieje do tej pory? Że to się dzieje do tej pory, że do tej pory ja te ręce to już trwa dosłownie kilka lat, że ja do tej pory te ręce sobie zakładam bezwiednie, bezwiednie, bo ja o tym nie wiem, kiedy ja to podniosę do góry, ja się tylko z takimi rękami budzę, założonymi za głowę.
Tak, tak. No to tak, tak. Tak, tak. No bo to tak, to jest taka pozycja, gdzie leczymy przede wszystkim ostrość wzroku. Tutaj też mieliśmy.
Ja szybciutko zaraz do książki zajrzałam.
Ale niech pani sobie kupi też nowe wydanie, bo tam, nie wiem, pani się może nic nie stanie, ale w jakichś chorobach takich immunologicznych, to, wie pani, to jest, trzeba jednak mieć nowe wydanie książki, bo tam jest dużo informacji. Też na przykład, tak,
Ja się zaopatrzę w tą nową, tak, na pewno kupię, ale
też i te korzonki, to tam jeszcze dochodzi jeszcze jedna pozycja, ale jak sobie pani tą drugą dała radę, to już jest też dobrze. To proszę kupić, bo to dużo nie kosztuje.
no, pan ma na myśli korzonki?
Tak.
To która jeszcze pozycja?
<coughs> No to tam w książce pani znajdzie, jak pani zajrzy.
Aha, bo tam pisze tylko druga, w tej starej, nie?
Dobrze. No to teraz jest tak, teraz jest jeszcze jedna.
Aha, dobrze, o, to jeszcze mnie zachęci do tego, do kupienia nowej.
Proszę tak, <laughs> No właśnie, bo tak ludzie myślą, że to, wie pani, te stare wystarczą, ale nie zawsze.
Jestem naprawdę szczęśliwa z tego powodu, no wie pan, jak wszystko mogę zrobić, igły, szyć i cokolwiek czytam bez okularów, co było też niemożliwe. W komórce wszystkie sprawy, które tam trzeba, czytanie też bez okularów, co zawsze tylko szukałam tych okularów.
No tak, no tak, to już jest w tym wieku to już większość osób ma problemy.
Zresztą nie tylko w tym wieku, to mogą i stosować i mamy dzieciom na przykład, jeżeli dzieci mają słaby wzrok, to się wszystko, proszę Państwa, poprawi. I też dobrze, że Pani córkom powiedziała, bo córki pewnie też będą stosować. Też niech sobie kupią nowe wydanie książki.
I na pewno ich wszystkich zachęcę i do stosowania.
Bardzo Pani dziękujemy. Bardzo Pani dziękujemy. Wszystkiego dobrego.
A proszę bardzo, wszystkiego najlepszego, panie Piotrze.
Zdrowia. Dziękuję.
Do widzenia.
Do widzenia. No proszę Państwa, tak bywa, że ktoś ma intuicyjnie podkłada ręce. Czasami bywa to u mężczyzn, u kobiet to muszę powiedzieć rzadko. I to bardzo często się zdarza, że na wykładach, myślę, że wznowię te wykłady, bo już trochę pieniążków przybyło na fundację. Był taki przypadek, że na wykładzie moim pan wstał i powiedział, a to już ja wiem, dlaczego mi się wzrok poprawił, bo ja zacząłem ojca naśladować, <clears throat> jak byłem malutki, miałem bardzo słaby wzrok i zacząłem rękę podkładać, bo jak przychodzi z pracy, to sobie ręce pod głowę podkładał. Ja też zacząłem tak podkładać. Wzrok się poprawił, nikt nie wiedział dlaczego, a ja dopiero teraz się dowiedziałem, dlaczego tak się stało. <clears throat> Proszę Państwa, książkę, pokażę Państwu książkę, nowe wydanie, to już jest 22 rok, ale jak ktoś ma z 2019, to jest dokładnie ta sama książka, tylko więcej informacji co do leczenia <coughs> chorób, żeby było szybciej i skuteczniej jest dodanych, ale wszystkie uwagi ogólnie, wszystkie wskazania, przeciwwskazania są takie same. Także nie musicie Państwo kupować specjalnie tego nowego wydania. A teraz powiem, na czym to polega, bo nie wszyscy wiedzą, po tych są nowe osoby i nie wiedzą, na czym to polega. Polega na zakrywaniu dłonią ośrodków, które zawiadują chorą częścią ciała. One są w głowie. To jest układ centralny nerwowy pokazany. Proszę Państwa, to jest przekrój czołowy mózgu. Tak. To są te wszystkie ośrodki, biodro, tułów, biodro, tułów i tak dalej. Tutaj mamy widok boczny mózgu. Też widzimy te ośrodki. Jak zakryjemy ośrodek układu centralnego, który zawiaduje chorą częścią ciała, to proszę Państwa, tak jak u Pani, nie musimy nawet wiedzieć, że się leczymy, a będziemy się leczyć.
Z tym, że są te wskazania i przeciwwskazania, jest wiele informacji. No, w przypadku leczenia wzroku to jest mała możliwość, żeby coś tam się komuś coś stało. Chyba że zacznie stosować pozycję piątą, to ona działa na narządy wewnętrzne i tam już trzeba mieć dokładne rozpoznanie, czy czegoś nie ma, czy nie ma kamieni, czy nie ma za dużych torbieli. I proszę Państwa, też czy nie ma przeciwwskazań co do stosowania tej metody. Tych wskazań, przeciwwskazań jest bardzo dużo. Jak na taką prostą metodę, jakby się wydawało, bo to wydawałoby się, że to tam dzisiaj nic nikomu nie stanie, ale jeżeli tak działa, jest taka siła, to może i tak zadziałać, że się komuś coś stanie. Jeżeli nie doczyta się dobrze tych uwag ogólnych. Też, proszę Państwa, nie możemy stosować po wylewie krwiotwórczym, bo może się to pogłębić. W przypadku niedotlenienia to możemy sobie, jakiś paraliż, to możemy sobie stosować, ale to dopiero może przecież lekarz stwierdzić. Proszę Państwa, czy chcemy, czy nie chcemy, jak przyłożymy rękę, która na przykład zawiaduje nogą, a jest rana, to będziemy widzieli po 20 minutach, jak się rana goi. I tak jest z innymi ranami na innych częściach ciała, tylko trzeba mieć odpowiednie do tego pozycje. Natomiast, proszę Państwa, dlaczego to się tak szybko dzieje? No dlatego, że wytwarzamy tutaj stałe ciepło i wilgotność i tak jak kura usiądzie na jajku, to po pewnym czasie wyskakuje żywy organizm kurczak. Ale kura musi posiedzieć trochę, żeby stworzył się nowy organizm. Natomiast my już jesteśmy żywym organizmem. Tak? Dlatego wystarczy nam 20 minut trzymania ręki i już się zaczyna proces gojenia ran, zniesienia stanów zapalnych, leczenia, niszczenia komórek nowotworowych i tak dalej. Organizm dąży do takiego stanu, w jakim powinien się znajdować, będąc zdrowy. I to się dzieje zupełnie bez znaczenia naszej woli, tak jak u tej pani, która nawet nie wiedziała, że leczy wzrok. Tak będzie też z innymi chorobami. Tutaj są postacie twórców religii. Mojżesz, Jezus, tak, Budda i Mahomet. Ja to dałem dlatego, że tutaj nie ma znaczenia, jaką religię się wyznaje, ba, nawet nie ma znaczenia, czy się wierzy w Boga, czy nie. Czy jeżeli się tą metodę zastosuje, to wtedy u każdej osoby będzie działanie. Zresztą tak samo jak u zwierząt. Bo również możemy leczyć zwierzęta, proszę Państwa. Więc tutaj nie ma żadnego placebo. Prawda? A cóż tam to zwierzę może sobie wmawiać, <laughs> że się <laughs> wyleczy, jeżeli będzie mu trzymać rękę. Proszę Państwa, bo tu chodzi o to ciepło i wilgotność, które sprawia, że wzmacnia się nasze pole elektromagnetyczne, tak zwane pole życia, pole Boga. Ono buduje i kształtuje nasze organizmy. Jeżeli nawet ktoś jest niewierzący, to uwierzy w Boga, bo ktoś to musi, <clears throat> ktoś to nam dał, ktoś to nam stworzył. Natomiast niestety cywilizacja jest taka, która jest uzależniona od pieniądza i ta metoda jest po prostu ukrywana przez świat medyczny. Oni doskonale wiedzą, że jest taka metoda w Polsce i że można się w ten sposób leczyć. No ale niszczy to wartość pieniądza w medycynie w sposób no, oczywisty. No. Proszę Państwa, książkę można nabyć w księgarniach stacjonarnych Świat Książki, ale oni też wysyłają i w księgarniach wysyłkowych. Proszę szukać. Możecie tam teraz natrafić, że 2019 rok nie ma, ale to proszę sobie znaleźć 22 rok, to już wszystkie te większe księgarnie posiadają. Będzie posiadał Selgar w Białymstoku, będzie posiadało Bonito w Krakowie, Aros też w Krakowie, będzie Podręcznikowo w Łodzi. Nie ma problemu, żeby książkę nabyć. Ona kosztuje tam w granicach obecnie 30 zł, może mniej nawet. Pamiętajmy też, że jest płytka. 20 punkt na płytce ja pokazuję, jak układać dłonie. Dobrze przejrzeć całą płytkę. W płytce głównie mówią wyleczeni.
gdzie już ich widzimy. Natomiast, proszę Państwa, ten 20 punkt jest ważny, bo wtedy dokładnie przyłożymy rękę. To wymagana jest pewna dokładność. Co do trzymania ręki w pozycji z tyłu, to ósmej tak zwanej, to raczej nie robi się błędów, ale tutaj musimy uważać, bo mamy tutaj, prawda, to zaokrąglenie, to akurat na krawędzi głowy znajduje się na przykład pozycja pierwsza. Jak przesuniemy rękę zbyt do przodu lub do tyłu, to możemy nie zakryć pnia rdzenia mózgu, od którego odchodzą te wszystkie ośrodki układu centralnego i też w innych pozycjach możemy zrobić błędy i tych błędów należy uniknąć, bo jeżeli nie zakryjemy ośrodka, to nie będzie działania. Proszę Państwa, no mówię o tym zmieniającym się świecie, który zamiast zmieniać się na lepszy, a chociażby przez rozpowszechnianie takiej metody, to powinny natychmiast rządy państw, a przynajmniej Polski, wdrożyć tę metodę i uczyć w szkołach. No ale oni są uzależnieni wszyscy od biznesu i biznes sobie teraz wymyślił, że ma przyjść nowa cywilizacja, tak, mają ją stworzyć, którą będzie polegała na tym, że będziemy podłączeni do komputerów i będziemy jakby częścią tego świata technologii. No, ciekawe, czy oni się sami, ci Rockefellerowie, podłączą. Proszę Państwa, no, chcą nam zniszczyć świat, ten, który widzimy, świat natury. Wtedy pewnie będziemy zwierzęta domowe nie widzieć w domu, bo pewnie nam zakażą trzymać zwierzęta, natomiast pewnie będziemy je widzieć tylko w zoo. Jeżeli w ogóle coś takiego, taki świat zaistnieje, także proszę się łączyć ze sobą, czy na Facebooku, czy na portalach społecznościowych.
kupować działki, starać się żyć zgodnie z naturą i protestować wobec tego. Też unikać, proszę Państwa, szprycowania, bo nie wiadomo, co tam jest. Jeżeli się mówi dużo o depopulacji pana Klausa Schwaba i Forum Ekonomicznego, to to jest jakby staranie się zrobić zamiast raju na ziemi, tak jak oni krzyczą, to będzie obóz dla ludzkości. I to też nie wiadomo jak dłużej. Przeciwstawiajmy się temu, rozmawiajmy ze sobą, no i informujmy o metodzie BSM, ile się da. To nie jest tak, że to zaraz wszyscy się będą śmiali i wszyscy się odwrócą. Jeżeli jakaś osoba dowie się od Państwa, a już wiedziała wcześniej, że ktoś też tak mówi, że to pomaga, to będzie, proszę, to kupi książkę i zacznie stosować. A to jest olbrzymia ulga, nie tylko finansowa, ale i zdrowotna. Pomagajmy ludziom, teraz jest dużo nerwic, dużo chorób jest serca wynikłe z tych szpryc. Moim zdaniem no jest bardzo duża ilość osób umiera obecnie na serce. Żądajmy też od tych portali internetowych, aby podawano śmiertelność, czy też zwiększenie śmiertelności, jaka się pojawiła w ostatnich latach, również w roku poprzednim, a jak się da, to z miesiąca na miesiąc. Musimy coś zrobić, bo inaczej, proszę Państwa, to tych zdrowych ludzi będzie bardzo mało A jeżeli mało, to proszę tych, którzy nie czują się zdrowo, aby zapoznali się z metodą. Proszę Państwa, pamiętajmy też o wpłatach na fundację. Bardzo dziękuję tym osobom, które wpłaciły do tej pory. To się powiększa znacznie ilość wpłat. Bardzo serdecznie Państwu dziękuję. A tych, którzy jeszcze nie płacili, to bardzo proszę. Zyskujecie, proszę Państwa, duże pieniądze, oszczędzając na lekach. Więc bardzo proszę wpłacić tyle, ile kto może. A wtedy będę miał większe możliwości działania i poruszania się. To wszystkiego dobrego. Dobranoc Państwu. Zdrowia.